Cześć! Dziś temat frankowiczów. To pojęcie funkcjonuje w polskim świecie finansów od ponad 10 lat i opisuje osoby, które zaciągnęły swój kredyt we franku szwajcarskim. A dokładnie mówiąc, takie saldo zadłużenia widzą na swoim koncie, bo franka szwajcarskiego właściwie nigdy nie widziały. Dlaczego te osoby czują się oszukane? Co sprawiło, że popularne kiedyś kredyty stały się kulą u nogi kredytobiorców? I jak sytuacja tych klientów wygląda dziś po latach sporów sądowych? Piotr Ochnio, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kawy z Agentem i zapraszam do oglądania. Kredyty frankowe były dostępne w polskiej rzeczywistości już od lat 90., ale szczyt swojej popularności osiągnęły po 2007 roku. Dlaczego były tak popularne? Odsetki były znacznie niższe niż w przypadku kredytu zaciąganego w polskiej walucie, co przekładało się na niższą ratę kredytu. W porównaniu z propozycjami w polskich złotych, banki oferujące kredyty frankowe zapewniały mniejsze oprocentowanie. Były one dostępne nawet dla osób, które nie miały zdolności kredytowej na wzięcie kredytów w polskich złotych. Skąd wynikały te korzyści? Kluczem do zrozumienia będzie to, jak liczone jest oprocentowanie kredytu. W uproszczeniu jest to zarobek banku, czyli marża, oraz stawka stopy procentowej, czyli dla złotówek WIBOR, a dla franków szwajcarskich szwajcarska stopa procentowa, czyli LIBOR. Jeśli spojrzymy na wykres, to zobaczymy, że dysproporcja pomiędzy polskim a szwajcarskim wskaźnikiem była ogromna. Stąd też wynikały powyższe różnice w zdolności, niższej racie we franku oraz niższych kosztach całkowitych. Co więc wydarzyło się, że ze złotego produktu, jakim były kredyty frankowe, stały się one najbardziej znienawidzonym produktem finansowym w Polsce? Kredytobiorców nikt wystarczająco nie informował o podstawowym i ogromnym ryzyku. Ryzyku kursu waluty. Tym sposobem lądowali oni na tykającej bombie i to podwójnej. Ryzyka stopy procentowej, którą dla waluty szwajcarskiej był LIBOR, oraz ryzyka walutowego, czyli kurs franka do złotówki. Ryzyko stopy procentowej w Polsce znamy już dziś doskonale, po tym jak nasz rodzimy WIBOR wzrósł z okolic około 0,2% do dzisiejszego prawie 8%. Ale to nie było powodem nieszczęścia frankowiczów. W 2005 roku za frank szwajcarski musieliśmy zapłacić około 2,50 zł, ale już w 2008 roku nawet poniżej 2 zł. To był rekordowo niski kurs.
Dlaczego było to tak niekorzystne dla kredytobiorców? Spójrzmy na przykład. Kredytobiorca potrzebował 400 tysięcy złotych na zakup mieszkania. 400 tysięcy złotych kredytu na zakup mieszkania, które kosztowało 500 tysięcy złotych. Przychodził do doradcy, który mówił mu, że rata kredytu w złotówkach będzie wynosiła 2800 złotych. Ale jeśli weźmie kredyt też w złotówkach, tyle że indeksowany do waluty szwajcarskiej, to jego rata wyniesie o połowę mniej. Było to możliwe dzięki wspomnianej wcześniej różnicy stóp procentowych w Szwajcarii i w Polsce. Co działo się po takim stwierdzeniu doradcy? Klient oczywiście był zachwycony i wybierał niższą ratę, nie był dostatecznie informowany o tym, że kurs franka ma ogromne przełożenie na finalną ratę i całkowite koszty kredytu. Dalszy schemat w uproszczeniu wyglądał tak. Klient otrzymywał kredyt na 400 tysięcy złotych. Pieniądze te były wirtualnie zamieniane na franki, a więc jeśli frank kosztował 2 złote, to klient na swoim koncie widział saldo zadłużenia równe 400 tysięcy złotych dzielone na 2, czyli 200 tysięcy franków. Pieniądze były wypłacane deweloperowi lub sprzedającemu, oczywiście też w złotówkach, ale saldo kredytu od tej pory było liczone we frankach. Rata przez klienta opłacana była też w złotówkach, bo tak w Polsce głównie zarabiamy i to przez bank była przeliczana na franki, które były odejmowane od zadłużenia. I wszystko byłoby dobrze, gdyby frank wkrótce nie zaczął szybować w górę, osiągając zaledwie po kilku latach już poziom dwukrotnie wyższy niż w omawianym dziś przykładzie, czyli poziom 4 zł i powyżej. I co to oznaczało dla kredytobiorcy? Pieniądze były wypłacane deweloperowi lub sprzedającemu oczywiście też w złotówkach, ale saldo kredytu od tej pory było liczone we frankach. Rata przez klienta też była opłacana w złotówkach, bo tak w Polsce głównie zarabiamy i to przez bank dopiero była przeliczana na franki, które były odejmowane od zadłużenia. Podsumowując, klient właściwie nigdy nie widział franków, więc była to transakcja w dużej mierze dla niego wirtualna. Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że frank zaczął szybować wkrótce w górę, aby już po kilku latach znaleźć się na poziomie dwukrotnie wyższym niż w omawianym dzisiaj przypadku, czyli na poziomie 4 zł. I co to oznaczało dla kredytobiorcy? Załóżmy, że przez 6 lat klient spłacił 20 tysięcy franków i jego saldo wynosiło nie 200 tysięcy franków jak na początku, a 180 tysięcy franków. Przeliczając to przez nowy kurs franka, dawało to 720 tysięcy złotych do spłaty. Jak wielka musiała być frustracja klienta, który po kilku latach spłat miał do spłacenia o 320 tysięcy złotych kredytu więcej niż wziął oraz 220 tysięcy złotych więcej niż kosztowało jego mieszkanie. A podany przed chwilą kurs 4 zł był daleki od maksymalnego, który w szczycie osiągnął ponad 5 zł.
Wybuchła frankowa bomba. Przypominam, że frankowicze siedzieli na dwóch takich bombach. Jednej na kursie franka, która właśnie wtedy wybuchła. Druga bomba było to ryzyko stopy procentowej, które we franku pozostaje dziś uśpione, ale mamy przykład, jak może zachowywać się stopa procentowa na naszym rodzimym rynku w Polsce po tym, jak zachowuje się WIBOR. Warunki zaciągnięcia oraz spłaty każdego kredytu powinny być jasno określone w umowie i zrozumiałe dla klienta. Kredytobiorca nie powinien mieć wątpliwości co do wysokości rat, oprocentowania i odsetek oraz pozostałych warunków podpisywanego zobowiązania. Wiele osób, które zdecydowały się na kredyt we frankach, zarzucało bankowi, że podane w umowie zasady były niejasne, a licznie stosowane zapisy wręcz niezgodne z prawem. Umowy konstruowane były w sposób niezgodny z dobrymi obyczajami, jak również naruszały interesy kredytobiorców. Dodatkowo dochodzi do tego przeliczanie franków na złotówki po niekorzystnym kursie. Lawina niezadowolenia ruszyła, kredytobiorcy czuli się oszukani. Pierwsze osoby postanowiły z tym walczyć, najpierw nieśmiało kierując indywidualne sprawy do sądu, a niektórzy zbierali szersze grono i składali pozwy grupowe przeciw bankom. Światełko w tunelu pojawiło się po pierwszych indywidualnych wygranych przez klientów, a autostrady do wygranej z bankiem otworzyły kolejne wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej korzystne dla klientów. Często wyroki polskich sądów oznaczały zwrot wszystkich niesłusznie naliczonych kosztów, które szły nawet w setki tysięcy złotych. Jak dokładnie wygląda taki spór z bankiem, będziecie mogli zobaczyć już niebawem na naszym kanale, gdzie będziemy zapraszali też gości, którzy opowiedzą nam, jak wyglądały już w praktyce wygrane procesy z bankiem. I jeżeli ten temat Was ciekawi, to śledźcie nasze kolejne odcinki. A co Wy myślicie o frankowiczach? Czy tak jak myślą na pewno oni sami i wiele innych osób, zostali oszukani? A może są sami sobie winni i właściwie nie należy w jakiś sposób im pomagać? Takie głosy też się podnoszą. Jakie są Wasze opinie? Dajcie znać proszę w komentarzach, podyskutujmy proszę na ten temat. My dziś w obliczu rosnących stóp procentowych wiemy już, że w przypadku WIBOR podnoszą się takie głosy, że klienci również zostali oszukani i już pojawiają się pierwsze kancelarie, które będą chciały spierać się z bankiem o wysokość stopy WIBOR. Zobaczymy, w którym kierunku to podąża. My pilnie to śledzimy, a jeżeli Wy chcecie to wiedzieć, to śledźcie nasz kanał. Jeśli ten materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nas. No i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku Kawy z Agentem. Cześć!